I'm a freak. The way you pop it and drop it all over me. No, I don't want you to stop it. Yeah.
Witam Was ponownie w moim filmie. Wiele osób prosiło mnie o przygotowywanie większej ilości filmów z jedzeniem. Chcieliście go zobaczyć, co jem, czy żebym Wam pokazał też jakieś fajne, szybkie przepisy. Tak więc dzisiaj jeden z nich to jest mój na co dzień typowy posiłek po treningu, aczkolwiek dzisiaj jest to po prostu jeden z posiłków w ciągu dnia. I co my tutaj mamy? Ja już go praktycznie skończyłem, ale pokażę Wam, z czego on się składa i na pewno będziecie w stanie go sobie zrobić sami w domu. Tak więc yy, pyk, co my tu mamy? Pierwsza rzecz, jabłko. W moim wypadku jest tutaj dwieście gram pokrojonego jabłka, ale ilości nie są tu ważne, bo to musicie podpasować pod swoje makrosy. Więc bierzemy jabłko. Oprócz tego mamy tutaj makaron, który właśnie przed chwilą wyłączyłem. On się właśnie ugotował, zaraz go sobie odcedzę. Yy, I mamy odżywkę białkową, tak? No i teraz po prostu bierzecie ugotowany makaron, yy, wykładacie go sobie na talerz, rzucacie jabłko, bierzecie odżywkę, mieszacie odżywkę na sucho, samą suchą odżywkę. Do tego możecie sobie do smaku, ja dodaję zawsze cynamonu, moja ulubiona przyprawa. No i co? To by było na tyle. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda, jak już jest na talerzu. I mam nadzieję, że będzie Wam to wymieszane.
Teraz wam tutaj wszystko pasowało.
Czyli tak jak mówiłem, mamy tutaj makaron z odżywką białkową. Polecam Wam najpierw makaron wrzucić na talerz, do makaronu dosypać odżywki, dobrze go wymieszać. Wtedy odżywka fajnie łączy się z makaronem. Do tego dosypałem cynamonu, dorzuciłem to jabłko, wymieszałem i mamy bardzo szybki posiłek. Jedyne tak naprawdę, co zajmuje Wam tutaj trochę czasu, to makaron, który musi się ugotować, ale w tym czasie możecie pokroić jabłko, więc przygotowanie całego posiłku zajmuje według mnie około maksymalnie dziesięć minut. I co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, hejtujcie, udostępniajcie na fejsie, róbcie co chcecie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro.
Żeby do czegoś dojść, trzeba zapierdalać!